Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na Titan Quest Polska. Jesteśmy w Graubergu, naszym kolejnym mieście. No i bez przedłużania ruszamy, ponieważ mamy przed sobą dużo, dużo podróży, ponieważ dowiedzieliśmy się o questie głównym, czyli sekcie Nerathusa. I właśnie tą sektą się może nie dzisiaj zajmiemy, ale na pewno wyruszymy w jej kierunku. Więc mamy naprawdę dużo eksploracji przed sobą i powiem taką ciekawostkę, że ostatnio u mnie Titan Questik to stało się naprawdę grą numer jeden, w sensie jeśli chodzi o to, w co gram, bo no nie ukrywałem, że grałem w wiele innych gier, prawda, bo normalne jest to, że nie można grać w jedną grę, jakby to nie u mnie, nie aż tak. Ale ostatnio po prostu, gdy robię live z Titan Questa, nagrywam Titan Questa, teraz regularnie, gram sobie prywatnie w Titan Questa po prostu dla siebie i Titan Quest po prostu aż mi się zacznie zaraz śnić, więc to jak dużo <laughs> gram, to może pokazywać dowód, że ja nie jestem graczem, który ma wiele godzin w grze. No nie. Ale jak miałem 220 godzin pod koniec października, teraz mam połowę listopada, mam prawie 300, no to wskazuje, że tak 60-70 na pewno już godzin no zrobiłem sobie w ciągu tych 3 tygodni, co na mnie jest, myślę, na szacunku fajną, bo ja nie jestem graczem, który ma wiele godzin w grze, jakby nie jestem takim graczem. Gdybym miał statystyki z PlayStation swojego, tam może miałbym znacznie więcej godzin niż w tym Titan Questie. Ale dalej to jest dużo. W ogóle wściekłe pszczoły to jest coś, co będzie nam przeszkadzało mega w tym odcinku, no bo nie widzimy tego, to jest taki szajs. Tylko nas kąsa, co nie? Straszna rzecz, naprawdę, nie cierpię. No i właśnie z mojego PlayStation to gdybym tam miał też podane ilość godzin w jakiejś grze, to może byłoby coś więcej, na pewno myślę, byłoby coś więcej. Ale dalej 200, prawie 300 godzin i 60-70 godzin spokojnie w ostatnio, no to fajna sumka i takim wstępem, że śpię, żyję Titan Questem, to możemy grać dalej, jakby. <laughs> Ja się tylko boję, że ja się po prostu <clears throat> może nie, że wypalę, ale po prostu poczuję, że no dobra, Titan Quest to trochę za dużo, muszę odpocząć. To będzie... I czy to będzie zrozumiałe i normalne przez to jakby nie można tak wiecznie Często nawet w ciągu nagrywania tej serii miałem momenty takie, że no dobra, to ja sobie odpuszczam, nie wiem, tydzień bez gry kompletnie, to jednak tak nawet z czasem sobie przez to mogłem trochę troszeczkę odpocząć, a teraz to tak nawet, że tego dużo się robi, dużo się nagrywa. Ale nie narzekam, nagrywam to, bo jest fajny odzew i cieszę się z tego bardzo. I dziękuję za ten odzew jak najbardziej, bo gdyby nie on, no to bym tego tak nie robił. Praktycznie daily. Oh fuck. Zwłaszcza, że teraz jeszcze live'y pojawiają się, bo lubię robić live'y, mega przyjemna rzecz to jest, zwłaszcza jeśli mam... Myślałem, że to też wybuchnie. Zwłaszcza gdy mam jakąś tam fajną widownię na live'ach, no to live'y to jest coś po prostu mega przyjemnego i no ostatnio też zdarzają się. Powoli coraz częściej. Ogólnie teraz będziemy mieli questa z miodkiem. Ponieważ chyba odebraliśmy teraz właśnie Mali Przyjacielem questa, no i teraz musimy ogarnąć motyw tego questa. Tak samo jeszcze mamy do ogarnięcia questa z problemami rodzicielskimi. No i te oba questy myślę, że zrobimy dziś. Dobra. Mali przyjaciele, miodek, wracamy się. Chillera Utopia. Do tego pana farmera. Jak się nazywa człowiek, który robi miód? Pszczelarz. O właśnie. Chciałem coś z miodem powiedzieć zamiast pszczołami. +1 dla mnie. Szamańskie buty. No czy to są szamańskie buty? Dobra, macie szczęście, to są szamańskie buty. Czasem item się nazywa, nie wiem, karwasza, to jest pancerz, nie wiem, na coś innego. Także fajnie, fajnie. Dobra, lecimy w takim razie. Las Teutoburski. Naprawdę ogromne przed nami, strasznie rozciągające się lokacje. Więc przygotujcie się na to, że ta podróż jest naprawdę długa w tym akcie. Oj tak. Teraz pełnoprawnie zobaczycie. No ale klimacik taki bardziej ponury, klimatyczny myślę na pewno. Trochę niedźwiedzi tu się krząta wokół, też fajnie. Czemu nie? Dobra. No też starzy znajomi, oczywiście, że tak. Mówiłem wam o tym już, że mamy tych pełzaczy.
Oni jeszcze będą mieli w tym dodatku inną swoją formę, postać, może bardziej skina reskina. Jeszcze śmieszniejsze, bo to jest leśny pełzacz. No to już o tym kiedyś rozmawialiśmy. Jeszcze będzie coś związane z wrzosami, ponieważ będziemy mieli wrzosowisko przed sobą, ładny teren. No i oni będą po prostu mieli tam na sobie wrzosy. No to takie jeszcze tam śmieszniejsze inkarnacja, że tak powiem, o <laughs> pełzaczy. Dobra, ale ładnie lecimy ich. Nie ma problemu ogólnie. Jestem w ogóle ciekaw, bo teraz zostałem dźwięk na Discordzie. Jestem ciekaw, ile osób na tych odcinkach coś sprawdza u siebie na Discordzie przypadkiem, bo ja często dostaję jakieś tam powiadomki na Discordzie, bo często ktoś do mnie coś pisze. Taki rozchwytywany jestem. Także wybaczcie za jakieś takie dźwięki w tle, no zdarzają się. I co na to poradzę? Mogę dać, nie przeszkadzam, ale to tak nie lubię tego na Discordzie robić. Dobra. Te pełzacze padają naprawdę szybciutko. Uuu, ale mam świetny celtycki krąg z grzybków mroczny. Świetny mroczny motyw. Naprawdę. Ile was tu jest, guys? Co wy tacy jesteście? Wiedza. Mnóstwo, mnóstwo przeciwników. Ale spoko. Wszystko do levela idzie. Jeszcze sobie wyobraźcie, jak tu się nagrywa, gra się ogólnie w koopie, może nie grywa, ale jak się gra w koopie, wtedy jest więcej potworów i są jeszcze trudniejsi. To wyobraź sobie, ile tego wtedy jest. To jest po prostu, jak my nagrywamy tą serię we trójkę koopową, to po prostu ja się czasem łapię za głowę, ile jest przeciwników tutaj w grze. Po prostu no gra momentami aż klatkowała, w sensie na przykład pole bitwy pod Atenami, czy obozowisko potworów przed Atenami, to tam normalnie jest dużo potworów, a sobie wyobrażę, jak jest kilka razy więcej, jak to bez modu, po prostu na koopie. Farma jest ogromna, na pewno expa, ale też po prostu ciężej jest na pewno.
Dobra. Nie ma niedźwiedzi. Łatwiutko. Dobra. No nie, rozkiny tych małych skarabeuszy, czy tam żuków z Egiptu. No ich będzie więcej. Taka smutna wiadomość. Oj, walnął mikrofon przypadkiem, tak ruszyłem, niechcący. Mocniej przepraszam. Ale muzyka też jest fajna, klimatyczna. Wow, fajny klimacik. Chodź tu, byczku, chodź tu. Nie uciekaj. A. Takie śmieszki z ziemi się chowają. Wchodząc w sensie, o. Śmieszny motyw, ale... No i tak nieudany wobec mnie i mojej potęgi. Pojawiają się trolle już ogólnie, taka ciekawostka, mi się na kichanie zbiera. Oj, przepraszam najmocniej. Zdarza się najlepszym. Jezu, ile was tu jest? Strasznie dużo. To jeszcze sobie wyobraźmy obozy trolli, które były kilka odcinków temu, jeszcze wtedy w koopie albo na modach, jak jeszcze kilka razy więcej przeciwników jest, to jest po prostu jakaś rzeź. Ogólnie przed nami lokacja, która dosyć mi się podoba, jest fajna, taka... Wygląda mi znajomo, zaraz wam powiem, o co chodzi. O, tylko tutaj co do końca jeszcze zobaczmy wszystko. Okej, tu nic nie było. Exterseine. Wybaczę za to, że źle czytam tą nazwę pewnie. Ta lokacja wygląda mi bardzo znajomo, bo gdzieś tam prywatnie po prostu sobie troszeczkę po Europie jeździłem. Nie byłem w tych okolicach takich celtyckich. Dzisiejsze to jest północne Niemcy, Dania. Tam nie byłem niestety, żałuję bardzo. Ale to mi się kojarzy z terenami Z Czechami mi się kojarzy to miejsce. Już wam powiem zaraz, o co chodzi. Tylko dojdziemy do tego, co tak przypomina mi te Czechy. Chodzi o te wielkie skały. Bo w Czechach jest skalne miasto. Tak to można nazwać. Myślę, że jak ktoś wpisze Czechy skalne miasto, na pewno mu się to pojawi. To coś, gdzie ja byłem i to mi się tak fajnie po prostu kojarzy. Takie skały wielkie. Ogólnie ładna lokacja przez te takie wielkie skały, które wszędzie stoją. No, to jest pułapka pewnie. A przynajmniej tak to wygląda. Jo, 30 złota i pułapka. Także jak tylko złoto wypada, to uciekajcie i tak. Was może to nie zabije, ale jednak po co się narażać. Dobra, teraz pora na najgorszych przeciwników. Dziękuję. No i teraz wrzosowiska, o których właśnie mówiłem. I ten Externase to fajna, ale krótka lokacja z tymi skałami. Jakby mogło być tego więcej. Ale mamy wrzosowiska, o których wam mówiłem i naprawdę dużo. Lecimy po prostu przez te lokacje jak burza, dosłownie, bo ich jest dużo. I jeszcze mamy naprawdę znacznie więcej. No tak jesteśmy gdzieś w połowie drogi do sekty Nerthusa. Coś chyba wziąłem niepotrzebnego. Jo. Wrzosowiska. No typowe wrzosowiska. Oprócz tego, że są lokacje strasznie otwartą i taką pustawą. I mamy więcej żuków. I to będzie też quest poboczny. Myślę, czy ja przypadkiem ominąłem questa problemy rodzicielskie? A, on został porwany przez kultystów, czyli jeszcze trochę drogi do tego. No i tutaj właśnie mamy pełzacz z wrzosowisk, czyli inkarnacja ostatnia chyba możliwa naszych pełzaczy. Taka ciekawostka. Dobra, bilwisy. Ogólnie bilwisy nas spowalniają, myślę, że to jest jakiś tam motyw, który warto tam podkreślić w przypadku tych przeciwników. Tak to nie są ciężkie, tylko mogą trochę irytować tym, że mogą nas trochę tam spowolnić, ale tak to nie ma tragedii. Dobra. Jakaś piaszczysta grota. Czemu nie? Sprawdźmy to miejsce.
Ogólnie jaskinie w Ragnaroku, północy w tym akcie, są strasznie wąskie, jakby tego motywu nie było aż tak wcześniej w poprzednich aktach, jak w tym akcie. Jakby cały czas ma tylko takie wąskie jaskinie korytarzowe, co ma sens, ale to jest takie dosyć specyficzne. Jeszcze była jedna, chociaż nie, w Atlantydzie też już te jaskinie takie wąskie się pojawiły. Bardzo, zwłaszcza w Górach Atlasu w poprzednim akcie, jak ogrywaliśmy. To tam była jaskinia bardzo duża, ale też bardzo taka właśnie korytarzowa. Oj tak. Ale jak mówiłem, Ragnarok, ten akt, dodatek wyszedł wcześniej niż poprzedni, co ogrywaliśmy. Mamy kolejność inną i tutaj po raz pierwszy takie wąskie jaskinie nam się pojawiały. Takie, o, dziwne, wąskie jaskinie. Zwłaszcza te kopalnie na początku. Za Heidenbergiem, które ogrywaliśmy, tam jest tak mega ciasno, wąsko. Jest takie nietypowe. Ogólnie niedługo będziemy mogli słyszeć jakieś takie dziwne dźwięki. Jakby coś tam się cały czas biło. Jest to związane z questem pobocznym. Czemu nie mogę odpalić kuli? Okej, już coś tutaj właśnie się nam pojawia. Na mapie i to właśnie będzie związane z naszym questem. Dobra. I o tym mówię. Jakieś takie dziwne dźwięki w tle. I tutaj mamy jakąś tutaj rusałkę, która się biła z potworami. Ona jest jakimś tam NPC-tem, który chce z nami pogadać, ale poczekaj chwilę. Zeksplorujemy tutaj wokół wszystko. No spokojnie. Dobra, dziękuję za uwagę.
You have no more room.
Dobra, wracamy się w takim razie. Glaberg. Okej.
This iron is steel from Jutland. Keeps its edge like no other.
Nie no, szanujmy się jeszcze. Jeszcze nic mi się dobrego nie pojawiło. Obstawiam, żeby jakiś epicki item się pojawił. Wtedy będzie realna szansa zmiany ekwipunku.
No tak, nie ma szans tych nabijaków. Jakby przestaję wierzyć w nie, żeby mogły być wystarczająco dobre dla mnie. No ale okej, życie. Się napiję kawy. Dobra kawka. Nagrałem to w ogóle o 9:00, więc jeszcze kawka spoko. Jak dla mnie. Dobra, w takim razie lecimy do rusałki. O Boże. Co to jest? Jakiś boss mi wyskoczył. No zapomniałem kompletnie o nim. Wiecie co, ja rozumiem, w sensie fajny nagle coś się pojawia. Gdyby jeszcze byśmy wiedzieli o tym, że coś tu mi się pojawi, a tak to będziemy mieli kosę korforydy, chyba tak? I kronyfy. I tą kosę będziemy musieli oddać, uwaga, wiecie komu? Byle jakiemu wieśniakowi. Komuś się przyda. Byle jaki wieśniak powie, o wiesz co, masz kosę? Tak, trzymaj. Polecam. No to był chyba boss. Mini boss. Ja to uznaję jako mini bossa.
Human, my pond, would you help me yet again?
Tak. Dobra. No i teraz po prostu musimy pomóc tej oto istotce. Ona będzie za nami krążyć. I musimy po prostu poprowadzić się do jakiegoś innego miejsca z wodą, bo po prostu ta sadzawka, w której ona siedziała, to ona wysycha po prostu i tyle. Oj, level, także poczekaj sobie. Jak zwykle nie wiem, w co ja szedłem tutaj. Aha, to jest fajne, więc to pójdę. Okej. Dobra, lecimy, lecimy. Chodź, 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 chodź. Jak umrze czy coś, bo obstałem, że tak, bo jest jednak chcę tu zeksplorować, to się po prostu po nią wrócimy. Już tak nieraz było. W akcie czwartym przecież było tak. W questach Maraton Zapalacza Pochodni i w... O, właśnie padła. I jeszcze w Podróż Posłańca. Tam też był taki właśnie gościu, który mieliśmy z punktu A do punktu B właśnie zaprowadzić. Tylko że to był gość, a nie jakiś taki rusałka, nie jakaś. No dobra, zaraz się po nie wrócimy, także nie ma co panikować.
Dobra, chodźmy po nią. Bo nie będzie mi się chciał pewnie tyle wracać. Coś tu jeszcze ominąłem? Nie, no to chodź.
Yes, I am back. Would you help me yet again?
Jojo, chodź. Idziesz, byczku? No, idziesz, idziesz. Dobra, lecimy. Odwalcie się. Dobra, zróbmy to po prostu tak, że przeraszujmy z nią. A, już jest woda. Ona już tutaj...
We did it!
Właśnie.
The lakes! We did it! Oh, Cuba, I am so.
No, po prostu. Dobiegła sobie na spokojnie. No i dostałem punkt umiejętności. Na co go rozdysponujemy? Na zwiększoną obronę? <laughs> O, widzę, że będzie można wzmocnić jeszcze bardziej kulę, więc myślę, że w to na pewno będziemy mogli pójść sobie. Ale teraz jak mam tylko jeden punkt, to no po prostu pójdziemy jeszcze w to. Potem pokrzyżowanie planów będziemy używać. Forma kolosa jest obowiązkowa i według mnie teraz będziemy iść pod formę kolosa. Czyli pod formę kolosa, a potem sobie pójdziemy pod odłamki i erupcję. Tak, i myślę, że może zdążymy. Jak nie zdążymy na serii, to potem pragnę przypomnieć, że tą postać będę prowadził na live'ach i wtedy na spokojnie sobie ulepszymy tą postać, żeby miała tą formę kolosa i tą erupcję tutaj. Ewentualnie nowa ognia też jest naprawdę fajna, albo też meteorów. Jakby Mistrzostwo Ziemi jest naprawdę fajne, tylko takie bliżej endgame'u. Ewentualnie jest jakoś tam sobie troszeczkę inaczej rozłożyłem punkty, że tak przyspieszę bardziej w górę. Ale to nie wiem, z czego musiałbym zdjąć, jakby. No tak, nie wiem, nie wiem. Ale na pewno tą postać tak bardzo wymaksujemy na live'ach. Bo w serii jeszcze nie wiem, czy zdążymy. Teraz w serii, jeśli chodzi o to, spróbuję formę kolosa w takim razie zdążyć zdobyć. A potem jak będziemy robić live z tej postaci, to już na spokojnie sobie tam inaczej pójdziemy. Pojezierze Swepskie i to jest ogromna lokacja, która jest przed nami, aczkolwiek zobaczę w tym momencie, ile mam odcinka. Jeśli będzie już nawet taki długawy dosyć, to będziemy się zbierać, ponieważ ta lokacja przed nami jest ogromna i myślę, że to będzie dobry odcinek na nowy odcinek. Moment na nowy odcinek, ale zobaczymy, ile mam tego odcinka nagranego, także zaraz jestem. No i jak zapewne możecie się spodziewać, jest to właśnie już koniec tego odcinka, ponieważ już taka długość jest dosyć fajna, przyzwoita, więc mam nadzieję, że materiał wam się podobał. I po prostu do zobaczenia w kolejnych materiałach z Titan Questa, gdzie będziemy podróżować po jeziorach Swepskich i dorwiemy sektę Nerthusa. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach.